Pojawiała się taka opowieść zarówno w przypadku Andrzeja Dudy, jak i później, ja to bardzo dobrze pamiętam, Mateusza Morawieckiego, kiedy w 2017 roku zmieniał Beatę Szydło. Ten podział na lepszy i gorszy PiS, ten PiS Kaczyńskiego, który może nie jest taki fenomenalny, ale z kolei Duda czy Morawiecki, Morawiecki technokrata, mówiono w 2017 i na początku 2018. Europejczyk, nowoczesna twarz Prawa i Sprawiedliwości, człowiek od strategii odpowiedzialnego rozwoju. I w zasadzie do tej pory ta narracja mocno się trzyma, że są te części Prawa i Sprawiedliwości lepsze, jak na przykład współpracownicy premiera Morawieckiego, tacy rzutcy, dynamiczni, właśnie nowocześni, no i powiedzmy ta Nowogrodzka, która no może trochę archaiczna, no ale gdzieś tam sobie w tle jest, a tutaj już w PiSie większą siłę mają ci nowocześni, co oczywiście nie jest prawdą.
Absolutnie nie jest prawdą. <clears throat> Oni dopiero się pokazali z czasem, prawda? Ale też pokazali, jak są groźni jako wykonawcy i ci, którym Jarosław Kaczyński poleca zadania do wykonania i oni wówczas wykonują to nawet, można powiedzieć, brutalniej czy bardziej konsekwentnie.
No, neofici są najgorliwsi.
Więc właśnie, to jest taka agresja neofitów. Ale też ten problem polegał na tym, tutaj Mariusz mówił, że nie tylko takie zaczarowanie tą lepszą trochę stroną, czy też szansą, że oto pojawią się nowi ludzie w PiSie i że ta partia się ucywilizuje. W związku z tym szły za tym takie nadzieje wypowiadane bardzo głośno, że dajmy im szansę. Duda się ucywilizuje, a na pewno usamodzielni, tak.
Usamodzielni się.
I tak dalej, tak. Łowienie każdej okazji, żeby im dać szansę.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej TOK FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje. Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej TOK FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.